Przepraszam, można wywiad poprosić? Bo pan jest ten słynny Boski, tak?
Tak.
Mógłby tam pan powiedzieć, jakie są intencje pana? Czemu pan tak działa? Jakby jakieś motywacje pana?
Żeby ludzie mogli spokojnie przebiec.
Przebiec?
Od płyty desantu po most północny, czy po Kieryskowski.
A, czyli ludzie pijący tutaj przeszkadzają w biegnięciu, w bieganiu.
Zdecydowanie, ja biegając skaleczyłem stopę.
A to pan na bosaka biega?
Nie, w cienkich butach do biegania.
Aha, rozumiem. I wtedy stwierdził pan, że pana misją będzie po prostu, żeby ci ludzie nie pili tu alkoholu.
To jest szersze, szersza sprawa.
Nie no, bo jaka jest misja? Bo wie pan, jest pan mocno krytykowany tutaj przez ludzi, że... że...
Tak, tak. Napisaliśmy projekt do Funduszu Inicjatyw Obywatelskich i pozyskujemy fundusze na edukację obywateli.
Mhm. Rozumiem. <laughs> I pana misją jest tutaj, żeby ludzie nie pili, ale to bardzo przeszkadza, jak człowiek usiądzie sobie, napije się piwa?
Nie, naszą misją jest to, żeby... Znaczy, wie pani, to jest powiązane ze śmieceniem.
No ale już postawili takie śmietniki fajne, żeby nie śmiecono.
Niewłaściwe nie skutkuje.
Nie skutkuje.
Leży to wszystko nadal tam, gdzie nie powinno.
Mhm. Rozumiem.
Może pani się przejść pod most Poniatowskiego, tam teraz jest niezła impreza.
A nie boi się pan trochę o siebie? No bo wie pan, no jednak kurczę, mogą się zdenerwować, pijani. No jednak jest pan takim wrogiem publicznym trochę.
Boję się. Trochę się boję.
Trochę taki jest pan wróg, taki bad boy. Dobrze, <laughs> dziękuję serdecznie.